Rozpoczynamy rundę pierwszą. Jeszcze raz witam wszystkich bardzo serdecznie na trzydziestym czwartym memoriale Kubaszewskiego i Kramka. Bardzo dużo zawodników jest, także musimy jakoś to logistycznie jeszcze wszystko opanować. Myślę, że wszystko jest na dobrej drodze. Może parę słów tutaj powie pan.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Państwa. I powiem tak, łza się w oku kręci. I mówię to ze względu na wiek, na dostojeństwo, <laughs> ale również na trzydzieści cztery lata wspólnej tu z niektórymi organizacji memoriałów Edka, Olka Kubaszewskiego i Edka Kramka, bo pamiętam te pierwsze i kolejne, i kolejne, i kolejne, i dojechaliśmy do, do trzydziestego czwartego memoriału imprezy szachowej, która dla nas, dla członków kierownictwa Uczniowskiego Klubu Szachowego Skoczek była zawsze imprezą szachową wiodącą, a również chyba jedną z ważniejszych kiedyś na terenie województwa lubuskiego, obecnie na terenie województwa zachodniopomorskiego, a na pewno najdłużej trwającą w sposób nieprzerwany. trzydzieści cztery lata, pomimo różnych zawirowań, daliśmy radę i te zawody są cały czas przez nas organizowane i chyba z coraz lepszym, większym sukcesem, bo pamiętam te pierwsze memoriałowe zawody, gdzie było dwudziestu kilku zawodników, to trwało kilka lat, a dzisiaj mamy na dzisiejszym turnieju już jest ponad siedemdziesiąt, a bywało i ponad setkę zawodników, także te zawody, ten turniej jest wspaniały. Cieszę się bardzo, że Kontynuowana jest ta piękna, ta piękna sportowa rywalizacja, bo mam osobiste doświadczenia jako były mistrz Choszczna, były mistrz powiatu choszczeńskiego z lat sześćdziesiątych. Jednocześnie w tych zawodach grały moje dzieci, graliśmy całą rodziną. Krzysiu Dłużyński <laughs> pamięta, bośmy tutaj razem z panem Szyjką, Czesławem i z Krzyśkiem Dłużyńskim i jeszcze może z kilkoma osobami zaczynali te zawody. Także szczególnie sentymentalne mam odniesienie do, do szachów, do, do tych zawodów memoriałowych, ponieważ zostałem upoważniony przez, przez zarząd, przez pana burmistrza, który te zawody objął swoim honorowym patronatem, pan Artur Raczyński. Już zapraszamy na następne zawody w przyszłym roku. Jeszcze raz wszystkim, wszystkim dziękuję serdecznie. Wszystkim wam życzę jak najlepszych posunięć w tych zawodach. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo za taki wstęp. Te zawody nie odbyłyby się też dzięki sponsorom naszym, których, których mamy, tak, czyli Zachodniopomorski Bank Spółdzielczy, Osiedle Stare Miasto numer jeden, pani Ewelina Piotrowiak-Żyła, która też ufundowała nagrody. Oczywiście, jak przedmówca powiedział, patronat objął pan burmistrz Artur Raczyński i obsługa medialna, też taki patronat medialny, firma E-cho, także też bardzo dziękujemy za relację, która będzie. Nie przedłużając, przedstawiam tutaj sędziego zawodów, pan Cyprian Guzek, główny sędzia. Mamy kilku, kilku sędziów pomocniczych, pan Maciek Liściarewicz, pan Kamil Kalita i oczywiście pan Krzysztof Dłużyński będzie też tutaj pomagał <laughs> na tamtej dużej sali.
W grupie Open gramy dziewięć rund tempem dwanaście minut plus trzy sekundy na zawodnika za każde posunięcie. Jest to turniej zgłoszony do oceny rankingowej FIDE, zatem obowiązują zasady, zasady FIDE obowiązujące. Telefony proszę mieć wyłączone, żeby nie były nigdzie na wierzchu i żeby nie dzwoniły w czasie trwania partii. Po zakończonej partii wynik zgłaszamy, jeśli wygraliśmy, jeśli jest remis, to najlepiej oboje, żeby oboje zawodników przyszło, zgłosić wynik. I po zakończonej partii najlepiej na zewnątrz wyjść, żeby nie przeszkadzać innym grającym.
W turnieju U czternaście gramy siedem rund tempem trzydzieści minut. I można tam zdobyć kategorię czwartą i piątą, normy kategorii czwartą i piątą.
U nas w Choszcznie klub szachowy Skoczek ma siedzibę w Choszczeńskim Domu Kultury. Są zajęcia we wtorki i piątki od siedemnastej do dziewiętnastej. Są dwie grupy, zaawansowana i, i początkująca. Szachy bardzo kształtują charakter. Tak jak już wspomniałem, że dzieci już w przedszkolu uczą się grać, uczą się przegrywać przede wszystkim, uczą się wygrywać. Bardzo rozwojowy sport, nie entuzjastyczny, jakiś nie grający fizycznie, ale naprawdę umysłowo bardzo wspomaga. Frekwencja jest bardzo wysoka, jest trzydziestu sześciu zawodników do grupy do U czternaście, trzydziestu dwóch do grupy Open. Mamy nagrody finansowe za pierwsze pięć miejsc, nagrody rzeczowe dla najlepszych zawodników, zawodniczki.